Warsztaty ceramiczne to ceniona na całym świecie forma spędzania wolnego czasu. W fabryce naczyń kamionkowych Manufaktura są do tego doskonałe warunki. Zapraszamy na warsztaty dzieci, dorosłych i całe rodziny. Lepienie w glinie zrelaksuje każdego, a dzieci nabędą umiejętności plastycznych i manualnych. Na koniec własnoręcznie ulepione naczynie zostanie wypalone w piecu i sprezentowane autorowi. Warsztaty w manufakturze codziennie w dni robocze od ósmej do trzynastej.
Święty Mikołaj w Kinderstacji w Bolesławcu. Już szóstego grudnia bieżącego roku o godzinie siedemnastej zapraszamy na wspaniałą zabawę i liczne atrakcje. Tańce, hulańce, zdobienie świątecznych dekoracji oraz pierników ze Świętym Mikołajem. W programie loteria numerka z biletu, konkursy z nagrodami, słodki poczęstunek. Zapisz się już dziś! Zabawa na terenie zakładu B Z M O przy ulicy Kościuszki osiem w Bolesławcu. Wszelkie informacje pod numerem telefonu siedemset dziewięćdziesiąt dwa siedemset osiemdziesiąt dziewięć sto osiemdziesiąt jeden. Czekamy na Ciebie!
dziewiętnastego listopada, wtorek, Bogdan Mazurkiewicz. Zapraszam Państwa na wydarzenia. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji najpierw obsługiwało Bolesławiec, potem była też gmina Bolesławiec i w końcu Lwówek Śląski. Ale to nie koniec ekspansji. Już w przyszłym roku bolesławiecki P W I K zawiadywał będzie wodno-kanalizacyjną infrastrukturą we Wleniu. Przedsiębiorstwa komunalne, które zajmują się zadaniami przyporządkowanymi do kompetencji samorządów lokalnych, były w różny sposób traktowane przez owe samorządy. Część z nich została odsprzedana zewnętrznym inwestorom. W Bolesławcu samorządowcy poszli jednak inną drogą. Pozostawili w komunalnej własności wszystkie te spółki. Nikt raczej tego nie żałuje, a jednym z dobrych przykładów na słuszność takiej decyzji jest Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji.
Zaczynaliśmy w połączeniu z gminą wiejską, czyli obsługiwaliśmy łącznie no, prawie sześćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Później podjęliśmy decyzję, która została odebrana bardzo dobrze przez mieszkańców Lwówka, ale też przyniosła korzyści dotychczas działającej spółce na terenie dwóch gmin Bolesławiec. A teraz e, nastąpiło kolejny etap, czyli przyłączenie gminy Wleń.
Bolesławieckie P W I K ma dobrą renomę jako firma, a do tego może się pochwalić bardzo dobrą jakościowo wodą. Poza tym ochrona środowiska w firmie nie ogranicza się do działań związanych z oczyszczaniem ścieków. Wiedzą tam też bowiem, jak pozyskiwać czystą energię.
Jak się produkuje zieloną energię z biogazu w trakcie oczyszczania ścieków, ale też już w tej chwili inwestujemy w fotowoltaikę, czyli to jest nowy rodzaj zielonej energii.
To przyciąga chętnych do korzystania z usług tego przedsiębiorstwa, a rozszerzanie obszaru jego działalności i liczby klientów wpływa z kolei na obniżanie kosztów. Odczuwają to bolesławianie, a od kilku lat mieszkańcy Lwówka.
Rozłożenie tej działalności na większą grupę osób powoduje mniejsze wzrosty cen wody. To jest punkt pierwszy. Druga rzecz, bardzo zadowoleni mieszkańcy gminy Lwówek, którzy otrzymali firmę profesjonalną, bardzo dobrze zarządzaną, z dużą ilością ludzi, którzy doskonale się orientują, czyli dużo lepsza jakość obsługi, do tego bardzo szybkie reakcje w przypadku awarii, zmniejszenie strat wody.
Do tej grupy obsługiwanej przez P W I K dołączy więc Wleń, ale prawdopodobnie nie będzie to ostatni obszar, którego sieć wodno-kanalizacyjną przejmie w swoje władanie to przedsiębiorstwo.
W najbliższy weekend w Muzeum Ceramiki będą obowiązywały promocyjne ceny biletów. Bolesławieckie Muzeum po raz kolejny przystąpiło bowiem do ogólnopolskiej akcji Polska Zobacz Więcej – Weekend za pół ceny.
Od najbliższego piątku, a więc od dwudziestego drugiego listopada do niedzieli, Muzeum Ceramiki w Bolesławcu będzie można zwiedzać za pół ceny. Bolesławieckie Muzeum jest bowiem po raz kolejny partnerem ogólnopolskiej akcji Polska Zobacz Więcej – Weekend za pół ceny.
W najbliższy weekend od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego listopada będzie można zwiedzić Muzeum Ceramiki za pół ceny. Włączyliśmy się już po raz kolejny w ogólnopolską akcję przygotowaną przez Ministerstwo Sportu i Turystyki i Polską Organizację Turystyczną. Ona odbywa się od dwa tysiące szesnastego roku i polega na tym, żeby przekonać turystów, że zwiedzać można nie tylko w tym tak zwanym wysokim okresie, czyli latem, zimą, ale również jesienią i wiosną. Stąd też narodził się pomysł, żeby za pół ceny udostępniać atrakcje turystyczne w całej Polsce, również kulturalne.
Ta akcja to duża gratka dla wszystkich łowców rabatów i okazji, którzy mogą zaplanować atrakcyjny weekendowy wyjazd za cenę zdecydowanie niższą niż w sezonie. Od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego listopada można liczyć na tańsze noclegi, oferty gastronomiczne, a także atrakcje turystyczne i kulturalne. W Muzeum Ceramiki w Bolesławcu za pół ceny będzie można nabyć zarówno bilet normalny, jak i ulgowy.
Pora teraz na blok wiadomości w skrótowej formie. Zaczniemy go dzisiaj od informacji sportowej dotyczącej dużego sukcesu młodej bolesławianki. Ośmioletnia Amelia z Bolesławca jest wicemistrzynią świata w karate. Takie zawody dla dzieci odbyły się przed tygodniem w Czechach. Amelia karate trenuje już ponad rok. Ma żółty pas. Uczestniczyła już w dziesięciu turniejach karate. Ma w swojej kolekcji złote i srebrne medale zdobyte w krajowych i międzynarodowych turniejach. Z kompletem punktów i bez straty seta zakończyły swój start w Mistrzostwach Powiatu Szkół Ponadpodstawowych w siatkówce dziewczęta z pierwszego liceum ogólnokształcącego. Wicemistrzyniami z jednym przegranym meczem zostały siatkarki z drugiego ogólniaka. Natomiast trzecia była drużyna z zespołu szkół ogólnokształcących i zawodowych. Podopieczne Marcina Sobczyszyna w styczniu wezmą udział w turnieju strefowym w Lubaniu.
Bolesławiecka policja odnotowała w miniony piątek pięć prób oszukania starszych ludzi tak zwaną metodą na policjanta. Do osób w wieku od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu dziewięciu lat, który chciał wyłudzić pieniądze udając policjanta. Żadna z nich nie uległa tej mistyfikacji. Policja przypomina przy tej okazji, żeby w podobnych sytuacjach nie ufać oszustom i natychmiast zgłaszać takie próby na numery alarmowe dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem bądź sto dwanaście.
Wzorem roku ubiegłego w Zespole Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych odbyła się zbiórka karmy oraz smyczy, obroży i innych akcesoriów dla zwierząt ze schroniska w Dłużynie Górnej, które od lat niesie bezcenną pomoc dla zagubionych, porzuconych i zaniedbanych czworonogów. Akcja spotkała się z ogromnym odzewem ze strony uczniów, którym nie jest obojętny los bezdomnych zwierząt. Policja nie rezygnuje z edukacji najmłodszych. Tym razem policjanci spotkali się z przedszkolakami w Ocicach i Kruszynie. Edukacja od najmłodszych lat to jeden z elementów policyjnych działań profilaktycznych. W spotkaniach uczestniczył wyjątkowy mundurowy komisarz Lew, który wywołał na twarzach dzieci uśmiech. Przedszkolaki witały się z policyjną maskotką i chętnie pozowały do pamiątkowych zdjęć. W najbliższy czwartek poznamy laureatów konkursu plastycznego Bezpieczna droga do szkoły, który organizuje Bolesławiecka Straż Miejska. Rozstrzygnięcie konkursu nastąpi w Centrum Integracji Kulturalnej Orzeł. Rozpocznie się o godzinie dziewiątej.
Kolejne zwycięstwo zanotowała drużyna Bolesławieckiego Towarzystwa Siatkarskiego. Na swoim boisku wygrali trzy do jednego z M K S-em Pogoń Góra. Awansowali dzięki temu na czwarte miejsce trzecioligowej tabeli. Po ostatniej kolejce rozgrywek Dolnośląskiej trzeciej Ligi Siatkówki, którą B T S Elektros rozegrał na własnym boisku, siatkarze z Bolesławca zajmowali piąte miejsce w dziesięciomiejscowej tabeli, wyprzedzając bezpośrednio zespół M K S Pogoń Góra. I właśnie z tym przeciwnikiem przyszło im zagrać w minioną sobotę, również na własnym boisku. Mecze między bezpośrednimi rywalami są na tym poziomie ligowym najbardziej wyrównane. Czołówkę od ostatnich w tabeli drużyn dzielą czasem spore różnice, ale są one dużo mniejsze w przypadku sąsiadów z tabeli. I tak poniekąd było w spotkaniu B T S-u z M K S-em. Szczególnie dotkliwe dla gospodarzy meczu stało się to w pierwszym secie tego pojedynku. Równorzędna gra nie stawiała żadnej z drużyn w roli faworyta tego spotkania i praktycznie gra punkt za punkt doprowadziła do końcówki seta, która mogła się rozstrzygnąć na korzyść tak jednej, jak i drugiej drużyny.
To jednak goście pierwsi uzyskali dwadzieścia pięć punktów, gdy tymczasem na koncie Bolesławian było ich tylko dwadzieścia dwa. Drugi set nie przypominał już jednak pierwszego. Od jego początku na boisku pojawili się Filistyński i Kucharski, którzy już w pierwszym secie zmienili na tych pozycjach wyjściowy skład B T S u. I w tej konfiguracji Bolesławianie rozegrali bez żadnych zmian całego seta. Tym razem od początku urwali się gościom i do dwudziestego piątego punktu doprowadzili przy siedemnastu punktach dla Pogoni. Wynik meczu zatem się wyrównał. Trzeci set to znowu ten skład na boisku, który tak udanie zaprezentował się w poprzedniej części gry. Tym razem niewielkie zmiany zadaniowe na boisku i uważne kontrolowanie seta. I tym razem Bolesławianie nie pozwolili się Pogoni zbytnio rozwinąć i zakończyli seta na swoją korzyść, oddając gościom tylko osiemnaście punktów. Do czwartego seta zawodnicy B T S u musieli już podejść jak do ostatniej partii gry, bo wypuszczenie seta w takim momencie mogłoby fatalnie się skończyć dla całego meczu. Sprawdzony w poprzednich setach skład rozpoczął więc bój o zwycięstwo. I kolejny raz dało to dobre rezultaty. Bolesławianie spokojnie doprowadzili do wygrania tego seta do dwudziestu i całego meczu trzy do jednego. Kolejna wygrana dała B T S-owi awans o jedno miejsce w ligowej tabeli. Na czwartej pozycji Bolesławianie mają tyle samo, dziewięć punktów, co piąta drużyna Zabornik Śląskich. B T S więcej ma jednak wygranych setów. Trzecia drużyna ma już o trzy punkty więcej, a lider o sześć. W najbliższą sobotę Bolesławianie zagrają już na wyjeździe w Strzegomiu. Tamtejszy A K S to drużyna, która zajmuje po pięciu kolejkach rozgrywek ósme miejsce w ligowej tabeli. Po reklamach prognoza pogody dla Bolesławca na środę, a po niej zapraszam na nasz program o edukacji ekologicznej w Bolesławcu. Zapraszam do oglądania, a ja już dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Nowo otwarty sklep zoologiczny Centrum Pupila. Tutaj znajdziesz wszystko, co niezbędne dla swojego czworonoga. W ofercie posiadamy karmy bytowe i weterynaryjne, preparaty eliminujące pasożyty wewnętrzne i zewnętrzne, przysmaczki dla psów, kotów, gryzoni, królików, ptaków oraz pokarmy dla ryb. Szeroki asortyment, świetna lokalizacja oraz atrakcyjne ceny sprawią, że naprawdę każdy wyjdzie od nas zadowolony. Serdecznie zapraszamy do naszego sklepu przy ulicy Asnyka siedem w Bolesławcu.
Stowarzyszenie Górników Surowców Mineralnych w Bolesławcu ma zaszczyt zaprosić górników i sympatyków górnictwa na uroczystą dziewiątą powiatową karczmę piwną z okazji Barbórki dwa tysiące dziewiętnaście, która odbędzie się dnia siódmego grudnia bieżącego roku o godzinie siedemnastej w sali Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Kruszynie przy ulicy Głównej jeden. Chętnych do uczestnictwa prosimy o zgłaszanie się w terminie do dnia pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kontakt telefoniczny sześćset sześćdziesiąt siedem pięćset osiem sześćset dziesięć, siedemset osiemdziesiąt trzy sześćset sześćdziesiąt pięć zero osiemdziesiąt osiem.
W nocy z wtorku na środę temperatura w Bolesławcu wyniesie pięć stopni Celsjusza i na tym poziomie utrzyma się przez całą dobę. Wilgotność powietrza i w nocy, i w dzień w granicach dziewięćdziesięciu pięciu procent. Zachmurzenie będzie bardzo duże i występować będą mgły. Ciśnienie atmosferyczne tysiąc osiemnaście hektopaskali. Wiatr do dziesięciu kilometrów na godzinę, wiał będzie z kierunków północnych.